W segment gamingowy. Dzisiejsza sesja potwierdza, że no, schodzimy do okolic czterystu złotych. czterysta złotych, pewnie jeszcze w międzyczasie Chińczycy dadzą kolejne wrzutki odnośnie zmniejszania zaangażowania Chińczyków w segment gier komputerowych. W międzyczasie pewnie będzie wynik badania opcji strategicznych, co może być dobre. Czym dłużej to będzie trwało, tym jest większa szansa, że kurs nie dotrze do poziomu czterysta złotych, tylko będzie się trzymał gdzieś na wsparciu, czy jakieś tym niższym wsparciu, gdzieś w okolicach czterysta siedemdziesiąt, między pięćset, czyli tak teraz i trzydzieści złotych w dół. Potem pewnie wynik badań opcji strategicznych stwierdzi, że optymalny był obecny rozwój. Firma powie, że fantastycznie będziemy rozwijać grę zombie, czyli tam łowców zombie najprościej mówiąc, no i potem będziemy dalej spadać. Możliwe, że zapeszyłem, mówiąc to wprost, i będą jakieś zmiany takich tej strategii, natomiast to się wydaje najbardziej prawdopodobne. W tej chwili
Sygnały dnia Michał Palaczyk ze Squaber kropka com. Tak wygląda dzisiaj kurs Ten Square Games. Zarząd w zeszłym tygodniu skończył proces badania opcji strategicznych. No i okazało się, że faktycznie najlepszą aktualnie strategią jest pozostanie przy obecnej strategii i dywersyfikacja gier. Może nie padło nic o nowej grze odnośnie zombie, natomiast więcej mówiło się o zwiększeniu, zwiększeniu udziału innych gier niż, ten, niż główne łowienie ryb. Kurs aktualnie to trzysta siedemdziesiąt siedem złotych, no i faktycznie wygląda to dość mocno spadkowo. Pewnie będzie jakaś korekta, pewnie bardzo mocną luką na dłuższy czas będzie wielka luka spadkowa na ponad dziesięć procent z zeszłego tygodnia, no która tak naprawdę jest spowodowana tym, że nie było żadnej transakcji, nikt nie kupił Ten Square Games. Sam proces badania opcji strategicznych no, zakończył się, przegląd w zasadzie opcji strategicznych skończył się tak jak wspominałem wcześniej, jak przewidywałem już dwa tygodnie temu, no, tylko skupieniem się na kontynuowaniu obecnej strategii. Pojawiły się też informacje o Fishing Clash, czyli podsumowując, strategia dywersyfikacji, nic się nie zmieni, kurs dotarł do określonych czterystu złotych. Myślę, że pewnie w dłuższej perspektywie niż ostatnie mm, dwa tygodnie, ale kurs będzie jeszcze niżej. Patrząc głębiej w rynek, rzeczy, które jeszcze się mogą zdarzyć i się nie sprawdziły, warto przyjrzeć się w aktualnej sytuacji, sytuacji covidowej, ale trochę innej strony. Sam COVID spowodował, że zostało nam udostępnione dość wiele narzędzi do badania tego, jak zachowują się nasze telefony komórkowe, czyli tak naprawdę my. Jedna z tych aplikacji, jak odnośnie kowida od Apple'a pokazuje nam, jak, jak często wyszukujemy i marszu, i trasy dla samochodów. No i tu okazuje się, że w Polsce od momentu, kiedy cena paliwa zbliżyła się do sześciu złotych, wyraźnie mocno chętniej szukamy marszu niż tras dla samochodów. Takiego procederu nie było przez ostatnie półtora roku. Owszem, dane są wyrywkowe, nie wiemy, czy takie coś działo się na przykład jesienią przed kowidem w dwa tysiące osiemnastym czy siedemnastym, czy nawet w dziewiętnastym roku. Natomiast wiemy, że zdarzyło się coś ciekawego, można by to skorelować przynajmniej na razie prowizorycznie w związku z tym z aktualną sytuacją cen na stacjach benzynowych. I gdzieś na boku tego wszystkiego warto byłoby też zaznaczyć, że taki proces wielokrotnie uderzał w stacje benzynowe, czyli gdy ropa przekraczała jakąś psychologiczną barierę przez kilka miesięcy, klienci rzadziej tankowali, czyli stacje, czyli firmy, które mają stacje benzynowe i są bardziej skupione właśnie na detalu, czyli Unimot oraz Lotos, mogłyby w jakiś sposób z tego powodu cierpieć. To może być ciekawy pomysł analityczny, tym bardziej, że dzisiaj na sesji mm, takie spółki na przykład jak, jak Orlen no, zaliczyły niezbyt ciekawy dzień. Orlen ostatecznie pół, prawie półtora procent na minusie, ale zanim o polskiej giełdzie, już nie o samym Ten Square Games, warto zobaczyć na najnowsze doniesienia z portów z Chin. Tam po tajfunie pojawiło się, pojawiło się normalne niby działanie lokalnych portów, natomiast mamy w tej chwili największe korki na morzu w okolicach Szanghaju i Shenzhen od ponad pół roku. To dość poważna sprawa, ponieważ ona jeszcze bardziej no, niejako dopina pętlę problemów związanych z frachtem tak naprawdę na świecie. Możemy sobie podejrzeć na szybko mapkę okolic Shenzhen i faktycznie widać, że jest, są dość spore ilości w tej chwili tych zielonych szczególnie. To są kontenerowce, natomiast nawet jeżeli będziemy to porównywać statystycznie wcześniej, to, to, to możemy znaleźć wiele, wiele faktycznie takich wąskich gardeł tutaj i są to informacje, które można też potwierdzić takimi własnymi badaniami, analizami tego, co widzimy na podstawie trackeru, tracków z kontenerowców na morzu wokół Chin. Też duże zamieszanie jest, nie mamy na to czasu, ale w okolicach Korei Południowej i bardziej po prostu na północ wybrzeża chińskiego. Wiele mówi się w Polsce także o inflacji w ostatnich dniach, natomiast warto spojrzeć też na takie parametry, które są często poruszane, że wzrosły nam wynagrodzenia, a w Polsce wciąż jest relatywnie tanio, no bo jeżeli pojedziemy sobie do Niemiec czy gdzieś tam do Hiszpanii, no to przecież jest tak drogo. Jeżeli weźmiemy no, miasto z Wielkiej Piątki polskiej, Gdańsk, porównamy z innymi stolicami, no to no, jest drożej w Pekinie, może w Delhi, ale już ta reszta miast nie, nie wypada tak bardzo pozytywnie. Nawet w Pradze jest bardziej korzystnie do życia, a to przecież jest Gdańsk, a nie ta już Najdroższa, jak się też powszechnie mówi, Warszawa, co też przynajmniej odnośnie kosztów życia, mieszkania, jest oczywistą prawdą. Zatem no, jest w Polsce może tanio pod względem produktów spo-, spożywczych, to da się statystycznie potwierdzić, natomiast ogólnie no, Polska nie jest jakimś idyllą do życia pod względem najbardziej podstawowych kosztów. Inwestorów z New Connect po półtorarocznym okresie bez nowych szczytów i tak naprawdę marazmie rozgrzała w zeszłym informacja, w zeszłym tygodniu informacja, że Morgan Stanley wchodzi na rynek New Connect. Nie jako spółka, oczywiście jako inwestor. Tu nawet pojawia się informacja, że będzie pierwszym dużym amerykańskim bankiem handlującym na akcjach. Według mojej pamięci jest to błąd, ponieważ będzie drugim inwestorem. J P Morgan wszedł chwilę po szczycie w zeszły półtora roku temu, czyli gdzieś tak około roku temu pojawił się. Warto tę informację zweryfikować. Natomiast sam fakt, bez względu czy to jest pierwszy czy drugi gracz, nic nie zmienia. I tak płynność może, płynność może się pojawić dzięki strategii, natomiast to nie spowoduje wzrostów. Raczej może się więcej dziać na takich spółkach flagowcach jak Farm pięćdziesiąt jeden czy Columbus Energy, ale i tam mimo wszystko inwestorzy ostatnio mieli dość sporą zmienność i też mieli tematy do handlowania i na Columbie, i na Farmie, i na tych innych ważnych spółkach z New Connectu. Tam raczej siadły różne scenariusze i mocniejsze ruchy na mniejszych tematach z New Connect, czyli na tym, jakby to można powiedzieć, tej ostatniej dwusetce spółek z New Connectu, a może nawet ostatniej trzysetce spółek z New Connectu. Ten, ten szczyt N C Index jest najchętniej handlowany. Stany Zjednoczone bez rekordu, w zasadzie jesteśmy w trakcie na razie sześcioprocentowej korekty. Ale jak już intonowałem również na łamach Squabera, statystyki dla amerykańskiej giełdy są przerażające, co najmniej takie, jakbyśmy byli w bardzo głębokiej korekcie. Jeżeli spojrzymy na wskaźnik tego, jak wiele spółek jest w okolicach swojej dwusetnej średniej, no to faktycznie wygląda to tak, jakbyśmy byli gdzieś po jakimś ostrym wodowaniu, ale tak naprawdę to efekt tego, że w zasadzie już od kwietnia, czy szerzej mówiąc od czerwca, poruszamy się w dość płaskim układzie konsolidacji, jednak generując rekordy, ale bez przekonania. No i to powoduje, że delikatna korekta spowodowała, że nagle masa spółek zbliżała się do dwusetnej, co przynajmniej statystycznie już powoduje, że wielu inwestorów patrzy tylko w górę, no i szuka tych ciekawych miejsc do kupowania. Stąd też możliwe, że ta korekta, która pojawiła się na S and P pięćset w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin sesyjnych, no jest jakąś próbą ataku na szczyt i zbieraniem tych spółek, które odbijają się lub gdzieś dotarły w okolice dwusetnej średniej. Ostatnie sesje wygenerowały też układ typowy dla S and P kilku luk po wzrostach. Podobnie, podobnie luki zostawiliśmy przecież przy wzrostach właśnie po tym, po tej ostatniej fazie hossy, która zaczęła się gdzieś w maju, no i wcześniej jeszcze na przykład w listopadzie zeszłego roku, kiedy pozostawiliśmy na wykresie dość dużo luk w górę.
Na razie to nie jest mega przekonujące. Nie jesteśmy chwilę przed podbiciem rekordu, natomiast oczywiście na logikę tutaj powinniśmy oczekiwać kolejnych nowych, historycznych poziomów, no bo S and P pięćset jest w ruchu, polityka monetarna na razie się nie zmieniła, Jerome Powell nie postraszył szczególnie, natomiast informacji, które oprócz tych, tego kryzysu kontenerowego, o którym dzisiaj wspomniałem, może być więcej. W tym tygodniu ciekawą informacją dla Azji może być to, czy pojawią się bardziej zdecydowane działania rządu chińskiego odnośnie Evergrande, Evergrande'a, ponieważ tam no, cały czas nie ma spłaty, pojawiło się jeszcze kilka innych deweloperów, które niezbyt chętnie i niezbyt czasowo spłacają swoje zadłużenie, mówiąc wprost, no, można by zacząć myśleć o, o jakimś, no, w Europie pojawiłyby się już wnioski o upadłość albo próba ochrony przez, jak w Stanach Chapter siedemnaście, czyli ochrony przed wierzycielami. Tu mogą być jakieś konkretniejsze działania, natomiast rząd chiński na razie chce postraszyć wszystkich. To straszenie może trwać trochę dłużej, więc tutaj jakiegoś pozytywnego impulsu akurat z Chin bym się nie spodziewał. I w tym czasie WIG dwadzieścia dość ładnie zatrzymał nam się przy kluczowych poziomach. W zeszłym tygodniu po takim dwusesyjnym, bardzo mocnym wzroście, dwa razy prawie po dwa procent. Wspominałem, że trzecia sesja powinna być wzrostowa, ona była, wybroniła nawet półprocentowy spadek, zakończyła się na plus sześć i zatrzymaliśmy się. Dziś nie poprawiliśmy tych najlepszych poziomów z zeszłego tygodnia. Lekka korekta, bardzo mocne obroty w zeszłym tygodniu. Dzisiaj się to troszeczkę uspokoiło. Niemniej wygląda to nie tak jak wszystkie układy wzrostowe w ciągu ostatnich miesięcy. Wygląda to tak jak wakacje dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy w okolicach szczytów formowaliśmy jakieś takie płaskie układy, a potem generowaliśmy lekką korektę. Innymi słowy, wróżyłoby to nadejście jakiejś konsolidacji. Na razie nie widzę jej jakoś szeroko na rynku, natomiast myślę, że jest ryzyko, aby tu pojawiły się jakieś, jakiś układ konsolidacyjny. No i cały czas jedyną naszą nadzieją są banki, które dziś w M W I G czterdzieści wyglądały po prostu prima. Prima sort, w zasadzie no, tam były największe wzrosty, się kumulowały i największe obroty. Natomiast no, cały czas nie mamy takiego, takiego ostatecznego potwierdzenia, że ta hossa bankowa może trwać, ponieważ też pojawiło się kolejne informacje już po Millennium i mBank, że będą odpisy. Jakąś nadzieją jest strajk w sądach, który mógłby odwlec wiele procesów, no i banki by zdążyły się w tym czasie dogadać, frankowicze byliby znudzeni, no bo na rozprawy by czekali rok czy pół roku, dodatkowo jeszcze czekanie na T S U E i wiele innych tematów, co spowodowałoby, że nie byliby tacy, tacy chętni do walki z, z bankami. Natomiast to są pytajniki. Hossa na bankach trwa, nie można od, od, za, zadźwięczyć dzwonkiem, który zakończyłby ją. Na, to dziś zresztą ładnie widać, P K O S A plus zero przecinek trzy, jeszcze w ciągu P K O B P przez całą sesję był dużo wyżej, bo tam był wyraźnie prawie w okolicach czterystu siedmiu złotych. Na koniec sesji się dość znacznie cofnął. To jest ten wykres tutaj trochę obcięty z dołu. Zresztą dzisiaj dość sporo spółek spadało w trakcie sesji, bo to nie jest tylko sprawa C C C, które rano zaatakowało szczyt, ale K G H M, który niby wzrostowo, niby gigantyczne obroty, ale tak naprawdę arkusz od dwunastej to, to był wysyp. Też niezbyt ciekawie wyglądało no, kilka innych spółek z takim dość systematycznym sypaniem. No tutaj nie dość wspomnieć Allegro, które po serii słabych sesji dziś też wyglądało słabo. Największe obroty dzisiaj Allegro, K G H M i P Z U. Na P Z U no to jest jakaś kontynuacja hossy powiązanej z bankami i dość ładna sesja na P K O B P plus zero przecinek siedemdziesiąt sześć. Oczywiście największą, największe wahania to dzisiaj Mercator. To była jakaś, jakaś absolutna Czeczenia pod względem tego, co widzieliśmy, jak na wojnie, przynajmniej o poranku, te zlecenia prze-, przelatywały przez arkusz. Wyniki fatalne, to jest dużo szybsze sprowadzenie do stanu sprzed pandemii niż pewnie wielu się spodziewało. Jutro po godzinie piętnastej konferencja, może wiem, dowiemy się trochę więcej, może tam pojawią się jakieś informacje, że te wyniki były obciążone jakimiś odpisami, może czy, czy jeszcze szerzej jakimiś informacjami, o których jak dotąd nie wiemy, natomiast no, wygląda to tak, jakbyśmy mogli dalej spadać, natomiast tu jest jedna pułapka na sprzedających, ponieważ zbliżamy się powoli do wyceny gotówki w kasie i zapasów, tylko że zapasów wycenianych według tego, co jeszcze było kilka miesięcy temu, więc to mogło być przeszacowane, ale o, w tej chwili jeszcze sto pięćdziesiąt milionów kapitalizacji, gdy nam wyfrunie z, z, przy aktualnych notowaniach, no to jest jakieś dziesięć procent, to może się okazać, że jesteśmy notowani wedle gotówki w kasie plus wyceny zapasów nawet aktualnej czy sprzed dwóch miesięcy, więc to będzie jakaś próba przynajmniej opportunity trade dla niektórych uczestników rynku. Po drugiej stronie notowań dzisiaj J S W najmocniejsze, no to jest osiem procent, za chwilę na to spojrzymy. No i na Mercatora warto zwrócić uwagę, że Santander troszkę przebudził się po słabszych notowaniach i po drugiej stronie P G N I G, dość solidna korekta wraz. Może no tutaj trudno wiązać bezpośrednio z dzisiejszymi notowaniami gazu, więcej o tym będzie dzisiaj o dwudziestej na łamach Squabera o samym P G N I G-u, a my spójrzmy na konkretne spółki z WIG dwadzieścia. Jak wyglądają notowania Mercatora? No po prostu dramatycznie. Jesteśmy tutaj dużo niżej, sto siedemnaście, nagle pękło. Pewnie będzie kolejny układ spadkowy. To trochę tak jak pokazywałem na samym początku Ten Square Games, gdy dotarliśmy do tego obiecanego przeze mnie poziomu czterysta złotych, no nastąpił zawał na kolejnych sesjach po otwarciu luką jeszcze dalej. Może nie będzie to na tę skalę z Mercatorem jutro czy pojutrze, no bo na Mercatorze wszyscy wiedzieli, że jest średnia, na Ten Square Games no jednak nadzieje były duże, zresztą to też było widać dwa tygodnie temu, gdy zapowiadałem czterysta złotych na Mercatorze.
Gdzieś wielu inwestorom wewnętrznie obudziła się, obudził się mechanizm samoobrony, nie chcieli widzieć czterystu złotych. Tak na Mercatorze łatwiej będzie inwestorom zobaczyć ceny nawet na poziomie sto dziesięć złotych przy obecnym obrazie, może sto siedem, natomiast to pewnie nie będzie takie dramatyczne jak w kolejnych sesjach na Ten Square Games. No i cóż, wiele będzie zależało od jutrzejszej konferencji, natomiast ona pewnie nie odwróci trendu spadkowego, w którym tkwimy. Jego odwrócenie no to w tej chwili jest praktycznie bardzo trudne, bo wymagałoby ruchu o ponad dwadzieścia procent w górę, a każda korekta o pięć do dziesięć no jest rzeczą możliwą. No, Mercator stał się rzeczą bardzo trudną do handlowania w perspektywie kilku tygodni. I też musimy zdać sobie sprawę, że ta podaż, która uruchomiła się ponad półtora roku temu, to teraz wchodzi na rynek. Więc tu może być ten czynnik, który zbił wyniki. Natomiast nie skazywałbym Mercatora na zupełną porażkę, no bo jest to twarde, to twarde dno z gotówki w kasie. Pięć kwartałów to były ekstremalnie dobre wyniki. A najlepsze to, to to, co zobaczyliśmy przecież dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, przepraszam, szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego roku to najlepsze wyniki, najważniejszy dzień w historii spółki. S W z kolei najważniejsze dni w historii spółki ma już dawno za sobą, ale dzisiaj zaliczyło ośmioprocentowy ruch wzrostowy. Będzie prawdopodobnie siedemdziesiąt złotych. Tutaj no niewiele nam stoi na przeszkodzie, aby, aby to doszło do skutku. Wyce-, wysokie wyceny węgla, na razie tam nie ma żadnego zamieszania, więc sytuacja ma się po prostu dość ładnie. Technicznie mogą być takie ostre wstrząśnienia. Zauważmy, że pięcioprocentowych czy ośmioprocentowych spadków zaledwie w tra-, intrasesyjnych, zaledwie w ciągu dwóch miesięcy mieliśmy cztery razy taką sytuację, że intra od otwarcia do zamknięcia na przykład spadliśmy około siedem do ośmiu procent. Takie coś może pojawić się w ciągu dwóch tygodni, a tu będzie przewaga świec oczywiście zielonych. No i M W I G czterdzieści, mówiłem o pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt, pięć tysięcy sześćset, mamy to. Czy coś się zmieniło? Nic. Wciąż nie dość mocno przebiliśmy poziom wsparcia, w tej chwili to jest poziom oporu. Cały czas wiele zależy wyłącznie od banków, a tło indeksu jest słabe. Dodatkowo zbudowaliśmy szczyty przy rekordowych obrotach, te w tej chwili słabną, czyli tak jakby ten trend powoli, powoli się wypala. Gdy pojawią się kłopoty gdzieś w Niemczech lub na W I G dwadzieścia, to i M W I G czterdzieści rozpocznie korektę. Niemniej docelowo w przyszłym tygodniu pięć tysięcy siedemset możemy zanotować nawet we wtorek, w środę. Natomiast tutaj trzeba uważać.
z wpisywaniem zleceń w arkusz na oślep, bo sytuacja nie jest jakaś idealnie przejrzysta. Owszem, jest trend wzrostowy, natomiast to nie jest idealny trend wzrostowy, a jego faza jest zaawansowana, budowana przez cztery pięć spółek, które mocno rosną i generują większość obrotów. Na dzisiejszej sesji no jeszcze Ten Square Games to takie echo tego trzęsienia ziemi z dotarciem do poniżej czterystu złotych. No i kolejne już banki i Mabion, yy, tak, no i Mabion, ale z banków mBank, Alior i dalej Millennium w pierwszej szóstce trzy banki. Mabion, tutaj sprawa jest idealnie zarysowana z zeszłego tygodnia, za chwilę do niej przejdziemy, ale warto jeszcze spojrzeć na tą spółkę, która dzisiaj, no widać ładnie, że stop wzrast, wzrastających dzisiaj znowu dwa banki, a stop spadających no, biotechnologia, Celon, Onco R and D i Mabion, a w tym momencie mamy zapisy na spółce Polterk, Poltrek, przepraszam, które się już, już za chwilę zaczynają, dziewiętnastego, czyli, czyli w tym tygodniu. Jeszcze sprawa, tak, no to jest już jutro. Natomiast sprawa warta uwagi, dzisiaj gigantyczne obroty na Captor Therapeutics, śledźmy jak to wyglądało, natomiast no, można spodziewać się jakiegoś przynajmniej lekkiego podbicia w związku z debiutem spółek biotechnologicznych, natomiast Mabion to jest oczywiście inna planeta. Mabion nie dyskontuje tego, co dzieje się na biotechnologii, tylko naszych oczekiwań odnośnie szczepionki. W zeszłym tygodniu mówiłem, że po tym dramatycznym układzie, który pojawił się na sesji w zeszłym tygodniu, dwa, dwa i pół tygo-, półtora tygodnia temu w piątek, czyli tym zjeździe od otwarcia, będziemy bronić luki wzrostowej. Tak, bronimy jej, nawet zostało nam parę punkt procent, natomiast gdybyśmy ją w pełni zamknęli i takim cieniem wyjechali na siedemdziesiąt osiem złotych, to byłby sygnał wzrostowy. Podejrzewam, że Mabion jeszcze nie odpuścił tego układu wzrostowego i jest szansa na jakieś bardziej solidne podbicie, na jakiś powrót, na przykład do poziomu osiemdziesiąt osiem złotych. No i na sam koniec Millennium, czyli strażnik Hossy, Hossy na M W I G dwadzieścia. Jakie ma szanse? Wykres w zasadzie nie pozostawia wątpliwości. Mamy dziewięćdziesiąt procent sesji wzrostowych albo nawet dziewięćdziesiąt pięć procent w ciągu ostatnich dwóch tygodni. Jedna świeca w tym czasie to tylko jedenastego październik, sesja spadkowa, czyli to jest zeszły poniedziałek. Od tego czasu cały czas ciągniemy. Opinie, które pojawiły się po podwyżce stóp procentowych, są takie, że niektórzy analitycy mówią, że patrzcie, banki jeszcze nie zdyskontowały całej podwyżki stóp procentowych, szczególnie Alior i mBank będą sobie radzić fantastycznie. Kupujcie dalej banki. Ultraoptymizm, no, często nie pomaga w inwestycjach.
Czy można jak na to patrzeć? No, hossa na bankach jest zaawansowana, trwa, oczywiście kierunek domyślny to są wzrosty, natomiast to już nie jest faza, w mojej opinii, dyskontowania fundamentów, tylko to jest faza euforii, czyli dyskontowania naszej opinii na temat przyszłych fundamentów. Albo jeszcze inaczej, dyskontowania nastrojów innych inwestorów, patrząc przez pryzmat tego, jak mogą wyglądać ich nastroje w przyszłości. Czyli rynek dyskontuje, że reszta rynku jest tak optymistyczna, że oni też muszą być trochę bardziej optymistyczni, żeby wyprzedzić optymizm trochę innych. Zagmatwałem? To dobrze, właśnie tak to wygląda. Myślę, że w tej chwili na bankach trochę tak jak kiedyś na gamingu. To tak nie pęknie błyskotliwie i nie pęknie tak prędko. Podsumowując, M W I G czterdzieści wygląda dobrze, WIG dwadzieścia, no dzisiejsza sesja nie dała jakiejś pełnej mocy na wybicie, natomiast pewnie jest szansa, żebyśmy znów gdzieś zatrzepotali wykresem w okolicach dwa i pół tysiąca. Kluczowa? O, znowu zagranica i zachowanie DAX-a. S and P? No, pewnie spróbuje zaatakować szczyt, natomiast strachy, których baliśmy się jeszcze dwa tygodnie